Wielki paradoks. Alkoholicy z łatwością przekazują sobie wzajemne doświadczenia związane z chorobą i zdrowieniem. Jest to dar Boży dla nas, a przekazywanie go innym, nam podobnym jest właśnie celem, który ożywia anonimowych alkoholików na całym świecie. 12 na 12, strona 151. Wielki paradoks AA polega na tym, że nie mogę utrzymać cennego daru trzeźwości, jeśli nie rozdaję go innym. Moim podstawowym dążeniem jest zachowanie trzeźwości. W AA nie mam żadnego innego celu, a jego ważność jest dla mnie kwestią życia lub śmierci. Jeżeli się od niego oddalę, przegram. Jednak AA jest nie tylko dla mnie. Istnieje dla każdego alkoholika, który wciąż jeszcze cierpi. Całe rzesze alkoholików zachowują trzeźwość dzięki dzieleniu się z innymi alkoholikami. Dla mnie zdrowieć oznacza pokazać innym uczestnikom wspólnoty, że kiedy się z nimi dzielę, to i ja, i oni wzrastamy dzięki łasce siły wyższej i razem kroczymy drogą szczęśliwego przeznaczenia.